W jakiej energii jesteś dzisiaj? Bardzo ładnej energii. Mhm. Kochani moi, przede wszystkim tutaj się pokazuje mistrzostwo w odczytywaniu swoich emocji. Wow, naprawdę przepiękna energia. To jest energia, która mówi Tobie o tym, że albo Ty już jesteś dzisiaj w tej emanacji głębokiego porozumienia ze sobą, albo za chwilę będziesz. Ta energia również mówi o tym, że mm, otwierasz swoje serce na miłość oraz na pomaganie innym przez pryzmat właśnie miłości, przez pryzmat y, przestrzeni serca. Ty patrzysz na świat oczami serca i to jest właśnie piękne. I to powoduje, że przestajesz oczekiwać, żądać, wymuszać i um, zużywać się na tym zupełnie niepotrzebnie. Ja mam takie mm, poczucie, że tutaj, kochani, również macie w sobie przepiękną emanację uzdrowicieli, to znaczy ktoś przebywając w Waszym otoczeniu też będzie aktywować swoje dary i talenty i ktoś przebywając w Waszym otoczeniu będzie uczyć się rozpoznawać swoje emocje i w ogóle będzie poznawać siebie. To jest, kochani, też um, taka energia, która mówi o tym, że um, możecie też, kochani, spędzać dużo czasu nad wodą, ale w ogóle też kontakt z wodą może Wam bardzo pięknie pomóc ukoić wszystko to, co potrzebuje jeszcze być zobaczone i uwolnione. Również, kochani, dodatkowy przekaz, że na horyzoncie jest mężczyzna, który obdaruje Was swoją hojnością i dobrem. Ym, chyba że to Wy jesteście mężczyzną, to macie, kochani, w sobie tę przepiękną emanację i będziecie się, kochani, na tę emanację otwierać, bo tutaj pojawia się taka magia, magia życzliwości, magia spokoju, magia mm, takiego otulającego światła. Ym, promień miłości bije z tej karty, która właśnie płynie do wszystkich tych, którzy tego, kochani, potrzebują. Buziaczki i pa pa.